Siemaneczko, tutaj Wenta. Zapraszam was do 15 odcinka z serii WentaCraft. 15 i w sumie już ostatniego z tej serii. Tak więc zaczynajmy. W tym odcinku będziemy cały czas chodzili na akurat takiej kamerze bez widocznego ekwipunku, bo oprowadzamy się po raz ostatni właśnie po serwerku i chcę, żeby po prostu wszystko było widoczne z tej oto perspektywy, żeby ten ekwipunek nam tutaj nie przeszkadzał. Także przechodzimy do ostatecznego oprowadzenia po moim zameczku. Także schodzimy na dół, jak możecie zauważyć, no tron jak tron nie został jeszcze ostatecznie zrobiony. Ostatnie rzucenie okiem na listę top donatorów oraz rzut oka na wszystkie inne osoby, które dorzuciły jakąś cegiełkę dla mnie. I wszystkim bardzo serdecznie za to dziękuję. Schodzimy jeszcze na dół, gdzie mamy magazyn, portal oczywiście i przepalarnię. Również tutaj mamy zejście do kopalni, gdzie nie będziemy schodzili. Oczywiście nasze akwarium. I wychodzimy na powierzchnię. Od ostatniego odcinka, jak jesteśmy na dworzu, w sumie zmieniła się jedna rzecz. Bo tutaj mamy mój skinek już dokończony, tylko bez rąk, bo z nimi miałem akurat problem. I jak możecie słyszeć jakieś mewy czy coś, to mam wgrane właśnie modyfikacje na różne takie dźwięki, że natura jest bardziej słyszalna. I kurczę, na drugim sezonie myślę, jak będzie ten mod dostępny na inną wersję właśnie, na nowszą, to myślę, żeby go wgrać, bo bardzo fajnie dodaje klimatu. Także to by było tyle stąd. Jeszcze tam oczywiście różyczki z tyłu, które budowaliśmy w walentynki. Oczywiście tutaj wychodząc, nic dalej tutaj nie ma. Tam jakiś rozpoczęty domek nieskończony. Tam również taki kurczę niedokończony domeczek.
Idąc tutaj za mój murek, gdzie myślałem, że coś tutaj później zbuduję, ostatecznie, kurczę, czasu nie było, żeby tutaj coś dobudować. Także jeszcze tutaj mamy taki oto niedokończone coś. Teraz idziemy w stronę działek, które zostały bardziej wykończone. Oczywiście przechodząc jeszcze ostatni raz tutaj, popatrzmy na naszą dwójkę wisielców, czyli na Elvisoksa i na Michaksa. No i wychodzimy. Tutaj domeczek Kuby, domeczek Stasia. Na pewno pamiętacie Stasia. Pierwszy odcinek na serwerze Stasiu się pojawił z fajnym skinem, ale kurczę, coś tutaj porobił ostatnio z tego co widzę, bo no nie był aż tak wykończony ten domeczek, także coś tutaj działał ostatnio. Przechodząc dalej, idziemy do działeczki Maćka. HC Maciek dokładnie. W takim razie idziemy i tu była działeczka, która bardzo mi się podobała. Ma bardzo fajny klimacik. Bardzo dużo poświęcił na to swojego czasu, aby tutaj wybudować naprawdę klimatyczną działeczkę. Jak możecie zauważyć, no domek prezentuje się w taki oto sposób naprawdę bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Tutaj nawet tablicę sobie zbudował z nowościami, kurczę. Wypisał tutaj, co się działo, co się dzieje, jezioro zrobił, kurczę. Do środeczka tutaj możemy wejść. No w środeczku tak normalnie, ale to ma się prezentować właśnie od zewnątrz. Właśnie od dworu wszystko, także bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Tylko tutaj tak troszeczkę pusto, ale widzę, że już tutaj prowadził ścieżeczkę i tutaj coś miało jeszcze być. A co to jest?
Co to jest? Nie wiem, coś tutaj kombinował. Jakaś woda tutaj, kurczę. Nie wiem, o co chodzi, ale coś tutaj było kombinowane. Tutaj stone. Aha, dobra, rozumiem. Dobra. No i tutaj jeszcze niedokończony zameczek HC Maćka. Przechodzimy do niego właśnie teraz. Który tak wygląda. Zamek nie został dokończony, bo no, na serwerze było już dużo innych zameczków i było dużo podobnych i też HC Maciek za późno zabrał się za budowę po prostu zamku. Teraz przechodzimy tutaj dalej do Swietlany i tutaj taka faremka jest. Oczywiście to, co się prezentuje tutaj naprawdę pięknie, czyli dirtowy posąg na serwerze, bardzo fajny. Tu coś, kurczę, miało powstać, ale ostatecznie nie powstało. No i jeszcze przechodzimy sobie, wejdziemy sobie tutaj do środeczka, się prześpimy akurat, bo noc nastała. Pożyczyłem tylko enchant. Dobra. No i ruszamy dalej w trasę. Teraz muszę wam coś pokazać z innej perspektywy. Teraz z nieco innej perspektywy. Byliśmy tam. Teraz jesteśmy w powietrzu. I olbrzymie coś, które budował Hamani. Olbrzymi kloc wody, w którym, jak możemy zauważyć, tu nic chyba nie ma w środku. Nie, to jest po prostu olbrzymi kloc wody. <laughs> Dobra, idziemy odwiedzać kolejne osoby. Także spokojnie sobie idziemy teraz na spawn, w kierunek spawnu.
I tak się to tutaj prezentuje. Ach, te odgłosy ptaków cudowne. Sobie tak teraz tutaj zobaczę, co się dzieje. Parkour, który głównie Hamani budował. Ja tylko pomagałem tak naprawdę przy pierwszej części. Najbardziej pomagałem mu właśnie. A resztę to już Hamani tam w swoim zakresie wybudował resztę poziomów. Całkiem fajna inicjatywa to była. Idziemy dalej. Sobie rzucimy okiem teraz na statek. Czemu to jest otwarte? Nie wiem. Dobra, także idziemy na pomościk i nasz olbrzymi statek, który był głównie pomysłem Michaksa. On obiecywał, że zbuduje statek, zbuduje statek, no i ostatecznie udało nam się wybudować takie olbrzymie coś. Oczywiście nie tylko on to budował, było przy tym wiele innych osób. I naprawdę stateczek bardzo fajnie wyszedł. Mi się podoba. No i idziemy oczywiście do głównego, do centralnego punktu, gdzie każdy gracz się na początku tutaj respi. Także witamy na serwerze WentaCraft. Bardzo fajnie to tutaj wygląda. Crafting działeczki. I jeszcze ta fajna rejestracja. Naprawdę bardzo mi się ona podoba. Tego nie widziałem, także mamy tutaj główeczkę turtla, która nie jest jeszcze dokończona, widzę. Boki tutaj nie są zrobione, ok. I to chyba tędy się przemieścimy teraz dalej. Oczywiście muszę rzucić okiem na kolejne budowle Hamaniego, które są olbrzymie. Także tutaj kopuła wodna. I witamy u niego teraz w domu, gdzie no możemy zauważyć jest bardzo dużo wieśniaków.
I kurczę, bardzo dużo golemów żelaznych. Ogólnie, jak możecie zauważyć, większość to są łucznicy. No i te drzewo budowane ręcznie, naprawdę, naprawdę fajny klimacik on robi. No i przechodzimy dalej. W takim razie widzimy teraz tutaj różne domeczki. Tu jeden taki. Restauracja Momu, okej. Tak się to tutaj prezentowało pięterko w taki oto sposób. I przechodzimy teraz do... O kurde, zrobiło się pochmurno. No i już się tutaj poprawiło w miarę dobrze. Jeszcze tutaj, jak możemy zauważyć, oczywiście kurczakarka musiała być. No i jeszcze tutaj jest ta dziupla Hamaniego, gdzie również mieszkał. Teraz przechodzimy do dzielnicy, którą zamieszkiwał Maku, Szwagier, Matrix i chyba tylko oni, z tego co pamiętam. Nikogo tutaj więcej nie było. To znaczy tutaj na tej górze, bo tutaj jeszcze... Tutaj w dole się ktoś jeszcze osiedlał na pewno. Także na początek może do Matrixa sobie pójdziemy. Na spokojnie. Zejdźmy tutaj na dół. No, dużo tych kur tutaj jest. Bardzo dużo tych kur tutaj jest. Kurde.
No. I tak się to tutaj prezentuje. Ta piwnica, gdzie wiedziałem, że są akurat te kurczaki. I jeszcze tutaj pięterko, gdzie się prześpię. Trzeba odwiedzić teraz tutaj domek Maka i szwagra. Oczywiście tutaj na walentynki szwagierek wybudował takie serduszko z wełny. Ktoś podebrał stąd, kurde, wełnę, albo nie wiem, coś się stało z tym. Tutaj donatorzy również. No i ja tutaj jestem, kurczę. <laughs> Jestem tutaj, także fajnie. Pokój szwagrusa. Tutaj Maka. Ostatecznie tutaj nic nie zostało wybudowane z tego, co widzę. W dole magazynek oczywiście, tutaj elytra, a do kopalni nie będziemy schodzili. No i tutaj niedaleko Maka jest taki oto domeczek. X-Cool, dzień dobry, który prezentuje się w taki oto sposób. Faremka u góry, portal i tu jeszcze jakieś wyjście, ok. Do kolejnego domeczku, dobra. Który nie został wybudowany do końca. I kolejny skromny domeczek. Wchodzimy tutaj. No i portal jakiś, farma, no i zejście do kopalni, gdzie nie idziemy. Teraz tutaj kolejny zamek się budował. To z tego co pamiętam jest działeczka Kacpra. I tak to się tutaj prezentuje. No kurczę, miał tutaj fantazję z tego co widzę.
Fajnie zaczynał budowę. Kurczę, jakby dokończył, to naprawdę byłby to ciekawy budynek. Już jak jest jeszcze niewykończony, to się ciekawie zapowiada, a co dopiero jakby był wykończony, to by, no, kurczę, naprawdę by robił wrażenie. Oczywiście zwiedzając nie możemy tutaj zapomnieć o Kreciku, który tutaj również ma swoją działeczkę, taką przeszkloną, gdzie każdy może widzieć, co robi. I tutaj magazynek, tutaj jego sypialnia, portal, enchanting i zejście do ekspiareczki, z tego co pamiętam. No tak, i centralnie jeszcze tutaj przy budynku szwagierka mamy tutaj taki oto budyneczek. Dobrze. Na spokojnie sobie tutaj go obadajmy. Tu nigdzie nie wejdę. To tylko tutaj jest wejście, ok. No i tutaj taka, o, tutaj wychodzimy na dwór. I no, się możemy rozglądać po okolicy. Bardzo, bardzo fajnie. I przechodzimy do turtla, który ma tu bardzo dużo kur. Aż się boję, ile ich tutaj jest, ale jest bardzo dużo. Przechodząc dalej, mamy tutaj tą zbroję, tutaj strój. Tam przechodząc, wam pokażę, idziemy tutaj takim korytarzem fajnym, tunelem. No tutaj taki pokój właśnie netherowy. Przechodzimy dalej. Od ostatniego razu, z tego co widzę, to się tutaj nic nie zmieniło. Może tej farmy tutaj nie było. A tak to wszystko wygląda tak jak ostatnio. Duża mapa, która naprawdę robi wrażenie. Zegar oraz pokój Rella.
No i ten prezent dla ciebie na opóźnione święta, cudowne. I wyjście do kopalni, do której udamy się, bo jest tutaj akwarium, które piękne jest. Dobra, i stąd to by było tyle. Jeszcze wchodząc do góry mamy tutaj oczywiście magazyn, farmę i tutaj mamy jeszcze ukrytego jednego wieśniaczka, który uciekł. Uciekinier. Dobrze, zostań tu. Tylko nigdzie indziej nie uciekaj, rozumiesz? Zostajesz tutaj. Ale... Rozumiesz? Może wyjść z tamtego pomieszczenia, ale nigdzie indziej nie uciekaj. Rozumiesz? Chyba zrozumiał. Tak sobie idę właśnie tutaj wokół Turtla i widzę tutaj budynki, których nie widziałem. Także sprawdzamy, co tutaj się dzieje. Ale w miarę pusty, ale no fajnie się tutaj prezentuje i pierwszy raz go na oczy widzę. Jeszcze tak od boku wam go pokażę. Ktoś tutaj miał pomysł na coś ciekawego, ale ostatecznie widzę, że go nie dokończył. Teraz tutaj domeczek Mary Kosiary. Taki oto malutki. Kilka skrzyneczek i tyle. I ktoś tutaj wybudował naprawdę taki kurde mini miasteczko w sumie. Teraz wam to wszystko tutaj pokażę. Przechodzimy tutaj przez furteczkę i tutaj naprawdę łatwo się zgubić tak naprawdę, bo jest tutaj dużo takich zakamarków. Także zwierzęta tutaj jakieś, kaktusiarka z tego co widzę, kolejne jakieś faremki, tutaj domeczek pierwszy. Idąc dalej, tutaj wyżej, kurczę, coś tutaj płonie. Nawet tutaj swoją rzeczkę zrobili. Swój taki mini wodospadzik, można nawet na to powiedzieć. Chlebik tutaj mieszka w takim oto domeczku. Tutaj dalej mieszka nikt, tutaj jest hotel, recepcja.
Okej, i to się tam buduje w górę, no nieźle. Dalej tutaj mamy bunkier, zakaz wstępu, no czyli po prostu, nie wiem, pewnie do kopalni wejście. Następnie mamy tutaj jeszcze o taki oto budyneczek z portalem, z lawą. Tutaj mamy jeszcze coś. Taki oto skromny budyneczek. Teraz jesteśmy całkiem daleko w sumie od innych, bo ostatnio jak zwiedzałem, to właśnie zapomniałem tutaj odwiedzić Riley, która też tutaj bardzo dużo gra na serwerku i bardzo dużo tutaj robi. Wam tutaj zaraz to wszystko pokażę. Także domeczek jest domeczek, a nawet apartament jest dosyć duży. W takim razie wchodzimy. Jest tutaj piesio, tutaj jakiś jacuzzi. U góry, jak możemy zauważyć, jakieś łóżeczka, jakieś skrzyneczki, tutaj balkonik. I tutaj jeszcze niezagospodarowane pomieszczenie. Dobrze. I to jest jedno. A drugie dzieje się tak naprawdę pod ziemią. Zobaczcie to, ile tutaj jest wykopane tego wszystkiego. Tego jest olbrzymia ilość wykopana. Tam w drugą stronę idą jeszcze schody. I tutaj w sumie zejdę pod ziemię, żeby wam po prostu to wszystko pokazać. I to się tam ciągnie, kurczę, dalej. I no kurczę, naprawdę dużo tutaj zostało poświęcone czasu na to, żeby przekopać taki teren pod ziemią. Następnie blisko Riley tutaj jest jeszcze taki oto skromny domeczek. Jakiś piesek, kotek. I tak się to tutaj prezentuje. Oczywiście trzeba pamiętać jeszcze o akwedukcie, który budowaliśmy przez bardzo długi czas. Bardzo dużo czasu tutaj poświęciliśmy właśnie przy budowie tego akweduktu.
Jeszcze jak już przypomniał mi się taki duży projekt, jakim jest akwedukt, to muszę też wspomnieć o dużym projekcie, jakim była po prostu autostrada do Endu. Naprawdę olbrzymi projekcik. Nie zostaje mi nic innego, jak zakończyć ten odcinek na spawnie i powiedzieć wam po prostu dziękuję. Dziękuję wam za ten sezon, dziękuję wam za ten wspólnie spędzony czas na Wentacrafcie. Bardzo serdecznie za niego dziękuję. I tym również kończymy dzisiejszy odcinek. Tak więc zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!